Daria, zaczekaj.
Jak mogę ci pomóc?
<laughs> Nie, ty już tyle mi zaszkodziłaś, że strach pomyśleć, co by było, gdybyś zaczęła mi pomagać.
Nie no, Kaśka, posłuchaj.
Nie, to ty mnie posłuchaj. Jesteś wredną.
Opanuj się.
Od roku bzykałaś mojego męża i mijałaś się ze mną na korytarzach. Rozwaliłaś mi rodzinę. Ty wiesz, to jest takie świństwo.
Ja nie mam zamiaru tego słuchać.
Ale nie wiesz, nie musisz. Nie musisz, bo ja już skończyłam. Tylko dodam jeszcze... Masz kija w tyłku, jesteś sztywniarą i masz beznadziejnego tego koka.
Pani doktor? Pani doktor, jest pani potrzebna.
Co się dzieje?
KTG nie rejestruje tętna płodu.
Czyli jednak cesarka?
Sala operacyjna do natychmiastowego cięcia. Spokojnie, proszę się uspokoić. Niech się pani opanuje. Jedziemy na blok.
Pani doktor, bo pas do KTG się odpiął.
Tak?
O co chodzi? Co się dzieje z moim dzieckiem?
Chwileczkę, spokojnie.
Jest tętno płodu.
Czy ja naprawdę mam panią uczyć, jak się zapina pas do KTG?
Przepraszam.
Wyjaśnij mi ktoś w końcu, co się dzieje!
Wycofujemy się z cesarką. Jest wszystko dobrze. Tętno pani dziecka jest miarowe i stabilne. Po prostu był problem z odczytem. Niektórzy nie są wystarczająco profesjonalni. Spokojnie. Jeszcze zrobimy tylko USG,
Już spokojnie, już jest wszystko dobrze. Proszę się oprzeć, bo będzie USG, tak.
żeby się upewnić, że wszystko jest w porządku. Spokojnie. Łożysko się dalej nie odkleiło i żeby tak zostało, to proszę się nie ruszać, nie chodzić, a nawet nie siadać. Proszę dopilnować, żeby pas do KTG był cały czas prawidłowo podpięty, dobrze?
Oczywiście, pani doktor, tak.
I monitorujemy parametry matki. Dobrze.
A poda mi pani telefon? Krzysiek, chyba powinna mu powiedzieć, co się dzieje, prawda?
Ale co się dzieje? Przecież sytuacja jest opanowana.
Ma wyłączony telefon. Tak bardzo chciałam, żeby tym razem było inaczej. Myślałam, że Krzysiek jest inny. Pomagał mi przy dzieciach, które przecież nie są jego. Cieszył się, że wspólnie... Pani doktor, co ja mam zrobić?
Nie wiem. Nie jestem tutaj od udzielania rad związkowych. Jedyne, co mogę powiedzieć, to żeby się pani uspokoiła. Stres i emocje wam nie pomagają.